Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z gry Reksio i Kapitan Nemo.
Po jakimś czasie.
No i proszę, nasze węgorze stanęły na wysokości zadania. Próbujemy jeszcze raz.
Mamy go!
Oby tak dalej.
Umatku, co to było?
Wielki kalmar. Poraziłem go prądem.
Przypominam, papo, że mieliśmy oszczędzać prąd.
I nie mogłem się powstrzymać. Hał, hał, hał!
Udało się, Reksiu!
<laughs> Zobaczcie, jak mi się futerko naelektryzowało o tutaj.
O, wierzymy ci na słowo, Kretesie.
Papo, te kalmary, okręt podwodny, ten prąd. Przypomniało mi się coś.
Co?
Wyrocznia przypowiedziała mi, że pokocham wybrańca.
No i?
Chodzi o to, że Reksio...
Nie chcę o tym słyszeć. Zresztą nie czas ani miejsce na to, bo oto wpływamy do wnętrza mu.
Tu?
Tu?
Tu nic nie ma. Gdzie skarb? Poświęciłem całe życie, żeby go odnaleźć. Na pewno gdzieś jest. Muszę tylko dobrze patrzeć.
Reksiu, zobacz tutaj.
Hał, hał, hał. Linia zmiany daty. A, hał, hał.
Nie mam pojęcia.
Znaleźliśmy się w MUM. No i co tutaj mamy? Mamy jakieś dziwne symbole. I oczywiście chodzi o to, żeby wejść sobie w nasz dziennik
Zaraz cię znajdę.
archeologa i po prostu, o, tak jak tutaj, mamy te symbole. Tutaj, tu i tak dalej, i tak dalej. Zatem sprawdźmy, jak wygląda nasz kod do MU.
Gdzieś już widziałem te symbole. Da się przestawiać.
To na pewno nie jest dekoracja.
Szalet męski. <laughs> Powoli puchnie mi łapka.
Hau, hau, hau.
Witaj, tu komputer tatka systemu MU. Wprowadź hasło bezpieczeństwa.
O matku, znowu jakieś hasło? Tak świetnie zabezpieczyli wszystko, a władowali się w linię zmiany daty i wulkan.
Zaraz cię znajdę.
Ja się z Wami póki co żegnam, no i zapraszam do oglądania dalej.
Hau, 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 hau.
Pyk, pyk, cyk, pyk, klik, pyk, pyk, cyk, pyk, klik. Hasło prawidłowe. Sprawdzam systemy MU. Konstrukcja zniszczona. Podtrzymanie życia zniszczone. Zapasy zeżarte przez szczury. Skarby brak. Zasilanie awaryjne. Ja sprawna. Teleporty sprawne. Wybierz tonowo program.
Co my tu mamy?
3. Klik. Wykonano. 3, 4. Klik. Wykonano.
Spróbować?
Hau, hau, hau.
Przygotowuję urządzenia.
O, Reksiu, czyżby miało się powieść?
Hau, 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 hau.
Nie, nie, nie mogę, mój papa nie pozwala.
Hau, hau.
Urządzenia gotowe. Proszę zapoznać się z instrukcją. Pokazuję i objaśniam. Pasażer znajduje się na taśmociągu. Uruchomienie taśmociągu. Pasażer przekracza linię zmiany daty i ląduje w następnym dniu. Pasażer przenoszony jest teleportem na początek taśmociągu. Procedura zostaje powtórzona tysiące razy.
O matku, proste i genialne w swojej prostocie i genialności.
Sprawdzam zapasy energii. Zapasy energii niewystarczające na wykonanie podróży. Włączam system napędu ręcznego.
Korba?
Proszę pasażerów o ustawienie się na taśmociągu i kogoś do kręcenia systemem ręcznym. Powinno wystarczyć na jedną podróż. Rozpoczynam odliczanie. 10,
O matku, Reksiu, o matku, co robimy?
Hau, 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 hau.
9,
Ja pokręcę korbą, wskakujcie!
Hau, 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 hau.
8,
O, Reksiu, tak bym chciała, ale mój papa Nemo.
No właśnie, gdzie jest Nemo? Musimy się z nim pożegnać. Kapitanie Nemo, proszę tu natychmiast podejść.
7,
O co chodzi? Każda sekunda nieszukania skarbu to stracona sekunda.
6,
Ja swój skarb znalazłem, drogę do domu. Może źle na to wszystko patrzysz. Obawiam się, że jeśli szukasz złota, to tu go nie znajdziesz.
5,
Czas się pożegnać. Dziękujemy ci za wszystko, kapitanie Nemo.
4,
Hał, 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 hał. Powiedziałeś, przyjacielu? Nikt nigdy mnie tak nie nazwał.
To ja też cię nazwę przyjacielem.
3,
Hał, hał.
O, Reksiu.
Żegnaj, Karimato.
2,
Chodź, Reksiu, bo stracimy jedyną szansę.
Hał, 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 hał.
1,5,
Zbyt dużo ode mnie wymagasz, Reksiu.
Papo, jest XIX wiek,
Emancypancy. Nie.
1,
No chodźże!
Hał, hał.
0. Rozpoczynam sekwencję podróży w przyszłość o jakieś 100 lat.
Papo, pozwól mi lecieć z nim, ja go kocham.
Kocham, kocham, a potem ja będę wysiadywał te jajka. Żadna porządna kura nie wskakuje do teleportów z psem.
Ale ja nie jestem kura.
Czuję jakąś taką wilgoć. U matku, wylądowaliśmy w środku oceanu.
Hał, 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 hał.
Trochę umiem krecikiem, o tak, ale nie dłużej niż 5 minut.
Hał, hał.
A skąd mam wiedzieć? Albo wszystko wybuchło w diabli, albo przenieśliśmy się 100 lat do przodu, jeden pies. I tak za chwilę się potopimy, albo zeżrą nas żarłacze.
Hał, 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 hał.
I tak oto Kretes rozpoczął swój ostatni, przedśmiertny monolog.
Reksiu, czuję, że na
Hał, hał, hał.
Było miło. To zaszczyt, że mogłem przeżyć tyle świetnych przygód z tak dzielnym psem jak ty.
Hał, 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 hał.
Może tobie się uda. Dla mnie jest już za późno. Życzę ci powodzenia. Namakam coraz bardziej.
Hał, hał, hał.
Uratować mnie może już tylko cud.
Hał, hał.
Zdechłem.
I idę prosto do nieba.
Chciałbyś. Koledzy, przepraszamy za spóźnienie. Hał, hał, hał.
Koguty, a więc jestem w piekle.
Opanuj się, Kretesie, nie zdechłeś, to my, Kornelek i kogut wynalazca. Przybyliśmy was wyłowić.
To cud! Niech uściskam wasze grzebienie i te, co wam tak dędają pod dziobami.
Hał, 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 hał. Skąd wiedzieliśmy gdzie i kiedy was szukać? <laughs> Z pamiętnika naszego dziadka.
Waszego dziadka? A co jakiś stary kogut ma wspólnego z naszą historią?
Ten kogut nazywał się Kapitan Nemo. Dla przyjaciół Dziudziubek.
Kapitan Nemo był waszym dziadkiem?
Otóż to ciekawa historia. Do czasu, kiedy was poznał, był samotnikiem i odludkiem. Ale jak napisał w pamiętniku, wasza przyjaźń go odmieniła. No i postanowił pogodzić się ze światem. Wkrótce poznał naszą babcię i założył rodzinę. Pisał, że odnalazł swój skarb i że mieliście rację, że całe życie szukał złego skarbu. Hał, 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 hał.
No właśnie, co się stało z Karimatą?
Pozwólcie, że wstrzymamy się z odpowiedzią do czasu, kiedy nie dotrzemy do domu. Zresztą powinniście trochę odpocząć.
Kogut wynalazca miał rację. Kretes i Reksio byli bowiem na ostatnich łapach, a ślepia same im się zamykały. To też po chwili obaj spali już jak susły. A spali długo i mocno, śniąc o przebytych przygodach i osobach, które poznali. Aż wreszcie kogut wynalazca zapiał im nad uszami.
No, kochani, pobudka! Jesteśmy w domu. Hał, hał, hał.
O matku, nie wierzę, Reksiu, udało się!
Hał, hał.
No dobra, obmyję tylko stopy i lecę na kuran do mojej Molly.
Nie, nigdzie nie musisz lecieć.
A cóż to za przystojny kret?
Molly, ukochana!
Niech żyją! Brawo, Reksiu!
O, Kretesie.
Och, Molly, bardzo tęskniłaś.
Trochę tak, ale nie bardzo.
Jak to? A ja omal nie uschłem z tęsknoty.
Tak to nie macie od 2 dni. Nawet makaron nie zdążył jeszcze do końca ostygnąć.
Odcedziłaś?
Odcedziłam, makaron jest bezpieczny.
Kochanie.
Reksio przyglądał się całej scenie z mieszanymi uczuciami. Owszem, cieszył się, że wreszcie wrócił do domu, ale jednocześnie czuł w sobie bolesną pustkę.
Tęsknisz za nią? Hau. Obiecałem, że wrócimy do tematu Kakakari Maty Hari po powrocie do domu. No, to wracamy.
Reksiu, ukochany!
Hał, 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 hał.
Puścił mnie. Papa mnie puścił, jak już byliście w tej machinie. Chwycił korby i kazał mi skakać za wami. Powiedział, żebym była szczęśliwa.
Znaleźliśmy ją kilka dni temu. Wskoczyła w maszynę później niż wy. To i mniej się przeniosła w przód od was. Hał, hał.
Reksiu.
I tak szczęśliwie zakończyła się wielka podróż psa i kreta poprzez czas i przestrzeń. Uroczystości powitalne ciągnęły się do samego rana. Były tańce, śpiewy, opowieści i krety z kwiatami. Rankiem Reksio stwierdził, że teraz należą mu się wreszcie wakacje. Miał nawet pewien pomysł, jak je spędzić, a wiązał się on z prezentem, który dostał od przyjaciół.
No, nareszcie wakacje. Nareszcie.
A wy dwaj toście się dopiero namęczyli, że ho, ho.
Co to za wakacje? W październiku?
No właśnie, obiecywali czerwiec, potem sierpień. I jak ja mam się opalić?
No i tak się nie opalisz przez to futro to.
A ja się pytam, kto jest odpowiedzialny za te opóźnienia? No i wszystko jasne.
Przyjrzyjmy się tym asom. Ten, słyszałem, że leń potworny.
Ale diablo przystojny.
To, za to ci dwaj. Ho, ho.
Co ho, ho? Powiedz jej, Kornelek, co o nich wiemy.
To nieroby i bez talencia.
Programowanie.
Chyba pralki. <laughs> Dobre, bracie.
Scenariusz i dialogi. <laughs> Ten absurdalny bełkot tak się nazywa.
Uważaj, nie drażnij scenarzysty, kochanie.
Co uważaj? Co lolo kum kum ble, jestem baran, jestem baran d.
Widzisz, mówiłam. Leż cicho i czekaj, aż go przewiną.
Poszczekam.
Hał, hał, hał.
A ten cały brosz to już nie był wcześniej?
Słyszałam, że to człowiek orkiestra.
Ale stratrażacka.
Tu akurat złego słowa nie powiem. Co miała zanimować, to zanimowała.
Właśnie, wystarczy na nas spojrzeć.
Miał być, to się zgadza.
Ja myślałam, że jemu jest Wisław.
No, uwaga, zaraz się dowiemy. A widzisz? Mówiłem, Reksiu, że grał ciebie, <laughs> nie mnie.
No ciebie też.
O matku, tak się biedak namęczył. Ha, nie chciałbym nagrywać samego siebie. No nie wierzę. Nemo też? Ha, to pachnie monodramem.
Z tego co wiem, nagrał je jeszcze kilka postaci trzecioplanowych, takich mniej ważnych. Nie to co my,
O, ten wreszcie jakiś inny.
O, ja też jestem inna, bo już się bałam.
ale nazwisko jakby podobne, trochę dłuższe.
Ledwo się mieści.
A ten jaki wszechstronny, ha, ha, ha.
Dajmy już spokój, dobra? Przypominam wam, że przyjechaliśmy tu na tę plażę, żeby zapomnieć o tamtych traumatycznych przeżyciach.
No, ale kto to dostąpił zaszczytu wcielenia się we mnie? I we mnie. <clears throat> Mówiłeś coś o postaciach trzecioplanowych?
Lub? Jaki znowu blub? Nic mi nie mówiłeś.
Spokój! Koniec!
Właśnie, kochani, no zrelaksujmy się trochę.
Tym bardziej, że teraz ewidentnie twórcy starają się dowartościować.
Blumu? Co to w ogóle jest za cudo?
No a kogo to obchodzi?
Stop, stop, stop! Zatrzymaj!
O co chodzi?
O co chodzi? Toż to ten łobuz to mnie testował, a was nie?
Mnie też!
Mnie tylko koko trochę.
A, teraz wiemy, jak się nazywa. Jak wrócimy z plaży, to go odszukamy.
I potestujemy?
I potestujemy, a jakże? Ha, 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 ha.
No, to zabawne.
Dość. A ten nasz Reksio, jakiś taki wyciszony? Chyba śpi.
Nie śpi, ma otwarte oczy.
Reksiu, chcesz gumę do żucia?
Dobra, owocowa.
Reksiu?
No to się wydało. A oto coś, na co wszyscy czekają już tyle lat. Czyli nasza oferta. Skarb piratów. Oto gra sympatyczna. Zaczyna się, że Reksio na desce surfingowej rozbija się u wybrzeży. Zaraz, zaraz. A czy Reksio właśnie nie postanowił popływać na desce? Reksiu, czy przypadkiem? No nieważne. On tam spotyka mnie i to się liczy. Wprawdzie występuję przeważnie w negliżu, a raz nawet <laughs> na sedesie. No ale to mój debiut, czego tam wymagać. UFO. UFO, och, tu zaczyna się nasza wielka epopeja. Okazuje się, że jestem komandorem w stanie spoczynku i razem z Reksiem lecimy w kosmos uratować kury, które to porwał był... Tak to się mówi? No, kurator. Lecimy, lecimy i lecimy. Jest wesoło. No i oczywiście poznaję moją Molly. Są też różne akcenty polityczne, na przykład samoobrona z Plutona blokuje drogę mleczną i domaga się równego oddalenia wszystkich planet od Słońca. No, Ech, czas leci. Ponoć dostali się potem do Galaktycznego Senatu i nawet weszli w koalicję z drobiem chaosu. W efekcie czego Pluton przestał być planetą. Tak to załatwili. Czarodzieje, No, tu potykamy się z Reksiem właśnie z rzeczonym drobiem chaosu. Intryga jest nieco zakałapućkana i do dziś nie wiem, kto tam tak potwornie namącił. Ale trzeba powiedzieć szczerze, że ta gra jest naprawdę fajna i długa. Aż sobie chyba zagram sam, bo dawno nie grałem. I wreszcie Wehikuł Czasu. Jest to gra bardzo dobra zresztą, która opowiada o tym, co się działo ze mną i Reksiem przed Kapitanem Nemo. Działo się naprawdę dużo i na przykład po dziś dzień coś mi strzyka w barkach po tym, jak inkwizytorzy rozciągali mnie na pokazie średniowiecznych tortur. Że nie wspomnę o dinożarłach, zakonie ryżokitowców, mantrze Ibisa i uratowaniu świata. No i są jeszcze takie różne inne programy w tej naszej ofercie. Dobranoc Państwu.
Oferta, oferta i po ofercie. Czytał komandor Kretes w ramach kary za niewybredne żarty pod adresem scenarzysty podczas prezentacji napisów końcowych. A teraz z cyklu wynalazki, które wstrząsnęły, zapraszam na spotkanie z Blubem. No, kolego Blub, co tam dużo gadać? Gratulacje, nie wybuchło!
Ha, to cud! Nie jeden raz czułem, że namakamy, ale jakoś się udało. Kolega Wisław nawet poświęcił się i zatkał samym sobą dziurę w rdzeniu. Chociaż tylko szkoda, że nie przysłali go 2 miesiące wcześniej.
A co to w ogóle jest?
Są takie dni, że sam sobie zadaję to pytanie.
Teoretycznie, mój drogi Kreti, to właśnie jest nasz engine. To na nim opiera się cała ta przygoda nasza.
O matku, Blub! I ty wszystko to sam obsłużyłeś?
Gdzie tam? Skądże znowu? Blumu żyje swoim życiem. Ja mam tylko młotek, pokrętło i klucz francuski.
Blumu? To brzmi jakoś tak ze starokretońska.
Bardzo dobrze kojarzysz, Kreti. Wydobyliśmy to bowiem z ruin Mu. Jest to zwieńczenie pracy wielu pokoleń kretonów.
A nad czym oni pracowali tak usilnie?
Nad maszyną do robienia wszystkiego, oczywiście.
Ale bez rezultatu! No i w końcu się poddali, bo doszli do wniosku, że nie da się wyeliminować czynnika kreciego.
Ha! I wyrzucili efekt swoich prac do oceanu.
No a my go wydobyliśmy. <laughs>
No, a co to robi?
Wszystko, ale nie do końca.
Na przykład nie rotuje do końca obiektów. Zobacz!
Faktycznie! To skandal! Skandal, a ponadto wstyd!
Dlatego Jean-Paul jest właśnie taki obrażony, o!
Nie dziwię mu się! Gdybym wcześniej o tym wiedział, nie ruszyłbym palcem!
No ale ostatecznie, dzięki Blubowi, jesteśmy tu, gdzie jesteśmy.
Czyli na końcu?
Prawie na końcu. Wystarczy, że jeszcze raz popatrz. Na przykład przywalę młotkiem i...
Jesteśmy na końcu.
Ale nie do końca.
Nie do końca na końcu, czyli gdzie?
No akurat tak wyszło, że na początku.
O matko, co my teraz zrobimy?
Psst, słyszę, ktoś się zbliża. Poprosimy go o pomoc. Psst, psst, ty, musisz nam pomóc. Musisz nam pomóc.
Ja nic nie muszę.
Musisz.
Zaraz, zaraz. To wy nędznicy?
To my. Vive la Resistance. I to już wszystko, co przygotowaliśmy na dziś. Na koniec zapraszam na autorski występ komandora Kretesa, który przedstawi również za karę swoją reżyserską wersję Reksio i Kapitan Nemo.
Teatrzyk Kopiec Talentów ma zaszczyt przedstawić Reksio i Kapitan Nemo. Wersja reżyserska.
I z pół obrotu.
Tak. Mu!
A więc wszystko dobrze się składa.
Oczywiście, że zdobyć kosz i ustawić go w namiocie.
Zaszło ją od tyłu dwóch wyznawców.
U nas wioska Kurabura być taka tradycja, że jak mkret jakiś przybywać do nas, to musieć poprosić ten mgakuku do tańca raz, dwa, trzy.
Wiedziałem! Nie słyszę wspólnego głosu, nie słyszę przyzwolenia.
Tu w Indiach panuje demokracja kolejowa. Każdy może sam ustawić tory przed pociągiem, którym jedzie. Spróbujcie.
Satysfakcja jak mnie mam.
Jesteśmy na miejscu. Dobra robota, chłopaki.
Karimato!
Zapraszam na pokaz. Ta oto góra spróbowała mi się przeciwstawić, ale już za chwilę zostanie wyeliminowana przeze mnie, Chucka Nornika, przez moje słynne kopnięcie z półobrotu.
Adoptowaną za młodu. O, musicie mi pomóc. Kapitan to jedyna osoba, jaką mam na świecie.
By zobaczyć, jaki on biedny, jak skrzydła do tańca rozpościerać i tak czekać, czekać.
Tylko ostrożnie, tam może być strasznie.
Te bisurmany nie chcą ze mną handlować. Ba, nawet zezwolonka dać mi nie chcą. Że niby nieczysty jestem. Ja nieczysty! Ty saraceny jedne.
Bo nie, już.
To ja przepraszać, bo ja coś odkryć w grotach.
To samo.
Kukula, kukula, kukula!
Tak, idźcie już. Siedzę, bo usiadłem, żeby się położyć, a nie żeby siedzieć.
Czy bileciki są?
O nie! Masa jaje być dumne plemię i nie walczyć z pingweje. Lepiej gotować zupa.
Tak, to ja. Wziąłem się w garść i oto jestem.
Witam i z góry przepraszam. Staram się stanąć na wysokości zadania, jak mi kazałeś.
O, z prawdziwym dżinem?
Mkret się pogrążać, ten żart być bardzo słaba. Słyszałeś, Tomuś?
Fuj!
No dobrze. Zaraz staniecie przed obliczem mędrców. Pamiętajcie, możecie im zadać tylko jedno pytanie.
No przecież, że ukryta jaskinia z obrazki masa jajów i legendarny tunel słoni, który do oceanu prowadzi ponoć, ponoć.
A ty to kto, he? Nie umiesz mówić po ludzku, co? Ty, cwane gapy, wcale nie jesteście rodacy. Chcecie mnie wyciąć w czambuł, co?
Jeszcze nigdy nikt nie pokonał góry kopnięciem z półobrotu. Twoje emocje, krecie, musisz nauczyć się je kontrolować. Harmonia jest kluczem. Musicie odnaleźć harmonię ze światem.
W żadnym wypadku. Całkiem niedawno wybraliśmy się z Tomusiem na przechadzkę i nagle BAM! Dookoła nas pojawiły się te oto piramidy. No to je odkryliśmy, prawda, synu?
No właśnie mam zamiar to zrobić. Wykopać. Z półobrotu. Tak, kawa dobra.
Siedziba.
Jest Reksio, jak mniemam?
Tak, tak, oczywiście.
No to ja też nie zapalę. Tylko ją tak pociumkam. Fuj, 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 fuj.
Niestety nie jestem, ale kto pyta, nie błądzi.
Co?
Siedziba.
Pożyczę od pana ten parasol.
Akurat. Zbyt często używasz zwrotu drogi Watsonie, szlafroku, ale przebranie pierwsza klasa. Przebrać się za ponurego, grubawego kreta. Genialne!
Jak nie, skoro tak?
Ech, zmarnowałem tu zbyt wiele czasu. Żeby zdążyć, nie mogę już sobie pozwolić na więcej lądowań. Muszę spalić za sobą wszystkie mosty. Weźcie moją kotwicę. Nie będzie mi już potrzebna.
Mu.
Fuj, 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 fuj.
Na razie sobie odpuszczę.
A teraz to już naprawdę koniec. Do widzenia, mali gracze. Zobaczmy, co tymczasem dzieje się na pulpicie Windows.